Czy pakiet z wykładami live to opcja tylko dla kursantów eksternistycznych? Absolutnie nie. Coraz więcej ośrodków korzysta z tego pakietu jako uzupełnienie swoich stacjonarnych wykładów i to naprawdę świetnie się sprawdza. Bo pakiet z wykładami live to nie tylko dostęp do transmisji na żywo, to część rozbudowanego pakietu, który otrzymuje kursant. I dzisiaj Wam pokażę, co faktycznie kursant otrzymuje. Kursant ma dostęp do czterech elementów. Do wykładów na żywo, codziennie od poniedziałku do piątku o godzinie osiemnastej prowadzimy wykłady na żywo tutaj z naszego studia ze Szczecina. Kursant ma dostęp do czatu, więc jeżeli ma jakieś pytania, zadaje je wykładowcy i od razu otrzymuje odpowiedź. Jeżeli zdarzy się tak, że kursant nie może być obecny na wykładzie, nic straconego, ponieważ na swoim panelu ma dostęp do wszystkich dziesięciu wykładów i może je obejrzeć w dogodnym dla siebie momencie. Oprócz wykładów na żywo, kursant otrzymuje dostęp do multimedialnego podręcznika z lektorem i z autoodtwarzaniem slajdów. Kolejnym elementem są testy. Kursant ma dostęp do pełnej bazy pytań egzaminacyjnych, takich samych jak na egzaminie państwowym. Jeżeli jakieś pytania sprawia mu trudność, może sobie je oznaczyć jako trudne, bądź jeżeli dwa razy błędnie odpowie na dane pytanie, to system również potraktuje je jako trudne dla kursanta. I kolejnym elementem jest egzamin. Kursant może rozwiązywać egzamin z wszystkich pytań egzaminacyjnych, bądź może skupić się na pytaniach, które oznaczył jako trudne. Jeżeli interesuje Cię takie rozwiązanie, skontaktuj się z nami.